Hej, witam. Dzisiaj Wam pokażę, jak usprawniłam przepis na zrobienie domowej i takiej bardzo szybkiej ekopasty płynu do mycia, do prania i do mycia powierzchni płaskich, więc e, mój syn starł szare mydło, całą kosteczkę, do starej takiej po farbie, takim, takiego wiaderka dużego dziesięciolitrowego. I teraz tak, najprostsza rzecz. Wlewamy gotującą wodę z czajnika, taką wiecie, raz, dwa, trzy, szybko. Ok, wlane. Do tego używam takiego, takiej packi do naleśników z Ikei. Najtańsze, najprostsze i używam do tego, do tego celu, więc mogłam sobie na to pozwolić. I Wy możecie użyć nawet kijka i używać go cały czas po prostu. No i co robimy? Mieszamy. Jak powstaje piana, to mydło znaczy się już pracuje i się fajnie tutaj nam rozpuszcza, tak? I teraz tak, co jakiś czas po prostu wyciągam sobie i patrzę, ile tutaj mi zostało tych, tych niewytopionych rzeczy. No i okej, dobra. Wyciągamy, patrzymy jeszcze troszkę. Mamy te paseczki mydełka jeszcze się osadzają, ale to chwilę potrwa. I słuchajcie, jak tak wymieszam, po prostu dolewam zimnej wody z kranu. I to wszystko, słuchajcie. Zamykam pokryweczką i znoszę do piwnicy, tam gdzie mam pralki. Także to jest na tyle, słuchajcie, cały płyn. E, jutro on stanie się taki gęsty, taki jak pasta. Więc wiecie, jedną taką miareczkę dozujemy, taką od, jak macie od starego proszku do prania. To jedną taką miareczkę bach wrzucamy do praleczki i super działa. Jeżeli chcecie umyć nim panele, podłogi i wszystko inne, no to tak myślę jedną łyżkę na pięć litrów wody, taką czubatą, nie? I to jest wszystko, słuchajcie. I macie płyn do wszystkiego. Jeżeli sobie rozcieńczycie, to możecie nawet sobie, nie wiem, spryskiwać meble i myć meble. Też fajnie wszystko schodzi. No i potem wiadomo, po takim płynie to meble musicie wy-, wywoskować, jeżeli są drewniane. Ale jeżeli chodzi o plamy, to ten płyn sprawdza się rewelacyjnie. Słuchajcie, nie mam już nic. Wlewam wodę. Wlewam wody potąd, wiadomo, piana będzie mi sięgała potąd, ale wody wlewam dotąd. I to jest wszystko, słuchajcie. Zamykam wiaderko i znoszę do piwnicy. Także mam nadzieję, że wykonacie swój płyn do prania. Powiem Wam, że jest świetny i nie uczula. Miałam problemy z egzemą, nie mam nic, więc słuchajcie, bardzo mnie to cieszy. Używajcie, bawcie się, papasiu. A i to już!